W Minecraft. O patrz, free kill, free kill! O mój Boże, typ bez seta.
Chyba jednak tutaj nie jest pokojowo.
Ty, ja się boję bać automata.
<laughs>
Cześć.
Czemu mnie automat chciałeś zabić?
Bo jesteś free kill, nie?
Czas mijał, a ja zdążyłem z automatem przeprowadzić jedną kluczową rozmowę.
Użyj myszki lub kla użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
O mój Boże, już jestem, jestem, jestem. Ja ci kręcę. Ja się nie odnajduję tutaj. Klikam jakieś randomowe przyciski.
Izigioro.
I coś się dzieje.
Ale co ci się dzieje? Co ci się dzieje?
Głosy w głowie.
Użyj myszki lub klawisza tabulator.
Nie ma głosów w głowie? Chyba normalne, nie?
A, no ale mam taki, nie wiem, taki narracyjny. Czekaj.
Narrator.
O, dobra, nie.
Narrator, wył.
O, jest już okej.
Sorry, nie jestem lekarzem specjalistą w dziale, więc niewiele mogę pomóc.
M- Mówili mi, że jestem chory psychicznie. Poszedłem do psy- psychologa, powiedział, że jest okej, ale żebym już więcej tam nie przychodził. Czy to coś oznaczało mnie?
Chyba właśnie oznacza, że powinieneś znaleźć innego.
A! Automat, zostaniesz